Rób to codziennie przez dwadzieścia minut i zapobiegaj tych chorobom, natychmiastowa ulga pozdrowienia. Jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat i szukasz prostego sposobu na poprawę swojego zdrowia, musisz poznać ćwiczenie polegające na unoszeniu nóg. To proste działanie, nie wymagające żadnego specjalnego sprzętu czy przygotowania, przynosi niesamowite korzyści dla Twojego ciała. Wraz z upływem lat częściej pojawiają się takie problemy jak słabe krążenie, obrzęki nóg czy nagromadzone zmęczenie. Właśnie tutaj unoszenie nóg może odmienić Twoją codzienną rutynę. Unosząc nogi, wspierasz powrót krwi żylnej, zmniejszasz obrzęki i zapobiegasz problemom z krążeniem, takim jak żylaki czy zakrzepica. Dodatkowo ta pozycja pomaga złagodzić ból i napięcia, zapewniając natychmiastowe uczucie relaksu. Opowiem Ci krok po kroku, jak wykonać to ćwiczenie w domu, a następnie przedstawię korzyści zdrowotne, które możesz osiągnąć. Jestem pewien, że już dziś przekonasz się do tego prostego działania. Zanim przystąpisz do unoszenia nóg, mam dla Ciebie dwie proste wskazówki, które mogą wzmocnić jego efekty, pomagając zredukować stany zapalne, poprawić krążenie i wspierać relaksację. Porada jeden. Na około piętnaście trzydzieści minut przed ćwiczeniem wypij szklankę ciepłej wody z dodatkiem cytryny i szczyptą startego imbiru. Ten napój pobudza krążenie krwi, redukuje obrzęki i przygotowuje ciało na relaksację podczas ćwiczeń. Porada dwa. Spożyj niewielką porcję orzechów włoskich, migdałów lub pestek słonecznika około dwudziestu minut wcześniej. Te produkty dostarczają magnezu, który rozluźnia mięśnie, oraz kwasów tłuszczowych wspierających zdrowie stawów, co zwiększa komfort i efektywność ćwiczenia. Podkreślam znaczenie zakupu tych produktów w polskich sklepach. Dzięki temu masz pewność, że wybierasz świeższe i lepszej jakości produkty, a dodatkowo wspierasz lokalnych producentów i gospodarkę swojego regionu. Teraz, kiedy znasz już dwie specjalne wskazówki, czas przejść do ćwiczeń i cieszyć się wszystkimi korzyściami, jakie przynosi ta prosta, lecz niezwykle skuteczna aktywność. Przejdźmy do szczegółów. Jak prawidłowo wykonać unoszenie nóg? Pamiętaj, ten materiał ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady lekarskiej. Aby poprawnie wykonać ćwiczenie, połóż się na plecach w wygodnym miejscu, najlepiej w pobliżu ściany. Unieś nogi, opierając je na ścianie w taki sposób, aby tworzyły kąt dziewięćdziesiąt stopni w stosunku do tułowia z wyprostowanymi kolanami. Ramiona pozostaw luźno wzdłuż ciała. W razie potrzeby możesz umieścić mały podkład pod ramiona dla większego komfortu.
Oddychaj głęboko i kontrolowanie, pozwalając ciału się zrelaksować i rozluźnić nagromadzone napięcia mięśniowe. Pozostań w tej pozycji przez około dziesięć do dwudziestu minut, dostosowując czas do swoich potrzeb i odczuć. Po zakończeniu powoli zegnij kolana, weź głęboki oddech i ostrożnie wstań, aby uniknąć zawrotów głowy. Jeśli ćwiczenie wykonujesz przed snem, pozwól sobie na bezpośredni odpoczynek. Dlaczego warto spróbować tego ćwiczenia już dziś? Przejdźmy teraz do omówienia dziewięciu niesamowitych korzyści, jakie możesz osiągnąć, poświęcając zaledwie dwadzieścia minut dziennie na tę praktykę. Jednym z efektów jest nawet poprawa jakości snu. Poprawa krążenia krwi. Unoszenie nóg powyżej poziomu serca wspomaga powrót krwi żylnej do centrum ciała, zmniejszając nacisk na żyły w dolnych partiach kończyn. To szczególnie ważne dla osób z problemami z krążeniem, ponieważ zmniejsza uczucie ciężkości nóg i zapobiega komplikacjom, takim jak żylaki czy zakrzepica. Z wiekiem przepływ krwi może zwalniać, co czyni tę praktykę szczególnie istotną dla osób po pięćdziesiątym roku życia. Ulga w obrzękach nóg i stóp. Obrzęki spowodowane zatrzymaniem płynów są częstą dolegliwością, zwłaszcza u osób, które spędzają dużo czasu w pozycji stojącej lub siedzącej. Dzięki unoszeniu nóg ciało może skuteczniej rozprowadzać płyny nagromadzone w kończynach dolnych, co szybko zmniejsza opuchliznę. Jest to naturalna i skuteczna alternatywa dla łagodzenia dyskomfortu związanego z obrzękami oraz zapobiegania poważniejszym problemom, takim jak przewlekła niewydolność limfatyczna. Relaksacja mięśni. Nagromadzone napięcie w mięśniach nóg, zwłaszcza po aktywności fizycznej lub męczącym dniu, jest znacząco redukowane dzięki unoszeniu nóg. Ta pozycja pomaga rozluźnić mięśnie i sprzyja głębokiemu odprężeniu. Dla osób cierpiących na skurcze mięśni lub nocne dolegliwości w nogach, ta praktyka może przynieść natychmiastową ulgę i ułatwić regenerację mięśni, szczególnie po wysiłku fizycznym lub długim okresie bezczynności. Czwarty. Zapobieganie problemom z sercem. Ćwiczenie unoszenia nóg zmniejsza obciążenie serca, ułatwiając przepływ krwi i odciążając układ sercowo-naczyniowy. Ta praktyka wspiera zdrowie serca, zapobiegając schorzeniom, takim jak przewlekła niewydolność żylna czy zakrzepica, które są bardziej powszechne wraz z wiekiem. To prosta i dostępna metoda, która pomaga utrzymać układ sercowo-naczyniowy w dobrej kondycji przez lata. Pięć. Redukcja stresu. Zapewniając pozycję głębokiego relaksu, unoszenie nóg tworzy środowisko sprzyjające wyciszeniu i obniżeniu poziomu kortyzolu, hormonu stresu. Regularna praktyka pomaga złagodzić napięcia emocjonalne i wspiera stan równowagi, niezbędny do zwalczania lęku i poprawy jakości życia. Dodatkowo to okazja do połączenia się ze sobą, co sprzyja relaksacji psychicznej.
Ulga w bólach stawów. Unoszenie nóg zmniejsza nacisk na stawy kolanowe, skokowe i biodrowe, przynosząc ulgę osobom cierpiącym na schorzenia takie jak artretyzm, artroza czy zapalenie stawów. Ta pozycja wspiera także regenerację drobnych urazów i zapobiega pogłębianiu się przewlekłych dolegliwości bólowych. To naturalny sposób na złagodzenie dyskomfortu bez konieczności stosowania leków czy inwazyjnych zabiegów. Wsparcie dla zdrowia kręgosłupa. Unoszenie nóg pozwala na naturalne ułożenie kręgosłupa i redukcję napięcia w odcinku lędźwiowym, co przynosi znaczące korzyści osobom cierpiącym na bóle pleców. Ta praktyka może pomóc złagodzić ucisk na kręgi i poprawić postawę. Dla osób spędzających długie godziny w pozycji siedzącej lub stojącej ćwiczenie to sprzyja dekompresji kręgosłupa, zmniejszając bóle i napięcia. Stymulacja układu limfatycznego. Unoszenie nóg wspomaga przepływ limfy, przyczyniając się do odprowadzania nagromadzonych w organizmie toksyn. Ten proces wzmacnia układ odpornościowy i pomaga zwalczać uczucie zmęczenia oraz zatrzymywanie płynów. Dla osób chcących poprawić funkcjonowanie układu limfatycznego, ta praktyka jest naturalnym i skutecznym sprzymierzeńcem, z widocznymi korzyściami w krótkim czasie. Dziewięć. Poprawa jakości snu. Regularne unoszenie nóg pod koniec dnia pomaga przygotować ciało do głębszego i bardziej regenerującego snu. Łagodząc zmęczenie i uczucie ciężkości w nogach, ta pozycja relaksuje ciało i umysł, ułatwiając zasypianie. Osoby cierpiące na bezsenność lub niespokojne noce mogą w tej praktyce znaleźć prosty i skuteczny sposób na poprawę jakości odpoczynku. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz i podziel się swoją opinią. Czy znałeś już te informacje, które udostępniłem w tym filmie? Będzie mi miło to przeczytać.